Drugim narzędziem, które chciałbym Wam pokazać, jest narzędzie używane do Business Intelligence. Nazywa się Looker Studio. Ma w zasadzie wiele bardzo podobnych opcji do Google Arkuszy, ponieważ e, tak jak w poprzednim narzędziu możemy zarządzać dostępem do naszych pulpitów, możemy zarządzać wersjami, możemy zarządzać udostępnianiem, zasobami i danymi i wizualizacją. Przygotowałem tutaj przykładowy pulpit na podstawie danych z poprzedniego arkusza, który przed chwilą przedstawiałem, ponieważ cały system pozwala nam na integrację danych między pulpitem a danymi. Są to pełne wizualizacje, ponieważ w poprzednim arkuszu mieliśmy zbiór firm oraz ich sprzedaże. Tutaj możemy sobie wszystko zwizualizować. Mamy między innymi wykresy sprzedażowe, mamy firmy. To narzędzie również pozwala nam na definiowanie własnych pól, na przykład pole resetowe, które resetuje nam wszystkie filtry, które są aktualnie włączone na stronie. Możemy wizualizować na przykład dla firmy Hermanos. Tak jak widzimy, właśnie wyświetliły nam się dane dla tej firmy. Możemy sobie za pomocą tego przycisku, który sobie zdefiniowaliśmy, wyłączyć wszystkie filtry.